Siemaneczko, z tej strony Żaba. Witam was w grze The Forest. Jest ze mną Beniu z kanału Po Szkole.
Cześć wszystkim. Cześć wszystkim.
Dobra, my teraz sobie pójdziemy do wioski kanibali po dynamit. O, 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 o. Miałem lizardzika. Sobie zbroję zrobimy. Gdzie ty jesteś? Tu. Dobra, idziemy do wioski kanibali. Tam, gdzie jest to białe, to jest wioska kanibali. O, widzę, że jeden kanibal sobie tam chodzi. Widzisz go? Tam?
Nie.
Tam.
Gdzie?
Gdzie świecę latarką.
Aha, dobra.
To sobie go zabijemy. O.
Dwa.
O.
Trzy.
No jednak katana to jest najlepsza broń.
Tak. Sorry, jakby coś było słychać, ale u mnie trochę dużo ludzi w domu.
Dobra. No. Jak ktoś oglądał mój o... szósty odcinek, no to już jest siódmy, to widzieliście, jak no tu znikł ten lasek mały. Tutaj zaplanowałem to.
Ja ten Google.
Dobra. Idziemy do wioski?
No. Ja jestem gotowy.
Poczekaj, tylko szybko wezmę opcję. Super. Teraz lepiej zmieniłem sobie opcję, bo lepiej widać tym. Widzowie lepiej będą widzieć. Jak sobie zmienisz ustawienia na super, to lepiej widać. To jest po prawej stronie, w opcjach. U. Coś się stało. Beniu? Dobra, zaraz do was wrócimy, jak rozwiążemy ten problem. Witam was z powrotem, już rozwiązaliśmy ten problem. Gdzie? Aha, tam była biała flaga, zapomniałem, gdzie mamy iść. Wszystko widać. Tak szybko doszliśmy.
Siedzi ktoś? Ktoś jest? Jest? Halo?
Dużo ich jest?
No? Takich tu jest dużo, nie?
Fajnie.
Po prostu czterdziestu. Nie no, nie ma nikogo.
Szkoda.
Jest puściutko. Ale poczekaj, oni zaraz przyjdą.
Będzie ciekawiej.
Tak, tak zawsze jest.
Patrz. Kogoś związali.
No. I właśnie... O, jest, jest, są. No nie widzisz, ilu ich tu już jest?
No widzę. Sorry.
No, nawet nie poczułem, mam zbroję. No już nie mam zbroi. Miałem zbroję, mogłem powiedzieć. Ja dobijam. Dobra.
A kto to tutaj?
Chodź po dynamity. Idziemy.
Patrz, piłki mają. Do grania.
O, puszki coli są. Ło, a mnie wybiło.
Ja już mam pełno.
A jeszcze nie. No znowu żeś mnie wsieknął.
A, a tego trupa tutaj, patrz, celowałem. No to ma taki szeroki chyba rozmach.
Co we mnie kamieniem rzucasz?
Trafiłem cię?
Nie, przeleciało obok mnie. Dobra, chodź, idziemy.
Ja jem piłkę.
O, oni przy tym się modlą.
Gdzie?
Tu.
A jeszcze jest piłka.
A tam.
Już się nie będą modlić. <laughs>
Ja mam piłkę ręczną.
O, tam idziemy teraz. Nie, tam, bo tam jest wózek.
Pali, pali, pali. Pali.
Oj. Zjemy sobie batonika, batonika.
A ja?
O, jesteśmy.
Pół lasu już wyrąbane? Czy co tutaj jest? Jakieś bagna? Nie, ty robiłeś sobie tartę.
Bum. <laughs> Dobra. Hop. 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 Dobra, to przyczepę. A, uciekać. Zapomniałem o tym. Mogę jeszcze jedną bombę sobie zrobić? Nie, nie mogę. Ale mamy dynamitę. No dalej, podpal. O. O, tu może być. I... To. Dobra, i na razie wystarczy tego wysadzania u mnie. Ja już dość dużo wysadziłem.
No już pełny.
Jest.
A gdzie to nosić? Wózek jakiś masz?
No, tutaj jest właśnie pełny i będę nim jechał.
Właśnie widziałem, że pełny. Można drugi zrobić, nie?
No. Ej, jest bardzo mocno ciemno, czy nie?
No trochę jest. Chyba tak.
No bo ja sobie zmieniłem ustawienia na super i wiesz, u mnie jest jasno, ja widzę na kilometr w dal. Bo widzowie będą lepiej widzieć w nocy, a tak to nic nie widzieli prawie.
O.
Widzieli ciemność. Okej. Okay. Chodź tu, sarenko. Chamstwo. Tu jest. Jest. No, siekłem ją, a ona mi nie dała mięsa. Dobra. Muszę, znowu się zmęczyłem. Moja postać się bardzo szybko męczy, zauważyłem, wiesz?
No ja też. Ale ja sobie zrobiłem te ziółka, żeby się leczyć.
No. No właśnie, ja też sobie muszę zrobić, bo...
Ale muzyczka jest.
Dobra, zmieńmy sobie ustawienia już na oryginał.
No już rano.
No, już. A ty co tam tak chodzisz?
No bo ja wózek robię.
Aha, dobra, nie widziałem z daleka. Teraz widzę. Po co ja kół włączyłem? No wyłącz to kół. Wyłącz.
Najszybsza, najszybszy wyręb lasu. Dynamitem. Ja już mam pełniutki.
A ja właśnie go skończyłem robić.
No i oczywiście jak zawsze zapomniałem, ile zacząłem nagrywać. No dobra. Jak skończymy, to skończymy.
Tylko uważaj, żeby ekolodzy nie przyszli za wycinanie lasu.
No, za, poczekaj jeszcze chwilę, zaraz, zaraz przejdę. Dalej, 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 dalej. Jedź tym wózkiem. Okej.
Chodźcie, chodźcie do Maćka.
Witam was z powrotem. Musiałem na chwilę zrobić cięcie. Beniu, ty tu jesteś? A, tu jesteś.
Jestem, jestem. Już chyba dużo nie brakuje, nie?
No, z... No już dużo nie. To na resztę coś się wymyśli. Coś tu, coś tu się jeszcze wymyśli. Myślałem, że to kanibal, a to dziecko u ciebie. <laughs>
<laughs> No.
Ja.
I to jeszcze na dole, że słychać było.
Kurde. Myślałem, że przez to drzewo da się przejechać. Ja, ale tego drzewa żebym ściął. Chyba trochę przesadziłem.
No. Ale tyle tych pieńków i kamieni, że co chwilę mi wózek staje. Bez skojarzeń.
No. Obstawiam, że ktoś pod komentarzem na... skomentuje tą twoją wypowiedź.
Każdy komentarz się liczy.
No. <laughs> Chociaż coś.
No.
Ej, jedno co mnie, co, czego nie, nie lubię w tej grze, to ojej, pająk. Szybko, zdążę, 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 dalej, dalej. Odkładaj, odkładaj te deski. Jeszcze jedną brakuje, a ja idę zabić pająka.
Dobra.
No mutanta, bo to nie jest pająk, tylko mutant. A nie, królika. Chciałbym wziąć królika. Pajączku. No gdzie mi tam biegasz?
Ciekawe, czy trafię go z łuku.
On już padł.
Nie, ale tam. Jeszcze się rusza trochę.
Doniosłeś... A, doniosłeś tam jedną belkę. Hmm, myślę, co tu zrobić. B. Ja. Jakie wysokie to można zrobić? Okay.
O, sarenka.
Nie, skopciłem. Skopałem. Nie, to nie, to, to, tak, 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 tak. O, tu jest. O to mi właśnie chodziło.
Można jakąś, jakiś wabik zbudować na środku, żeby przychodziły?
No właśnie nie ma takiego czegoś chyba.
Szkoda.
Fajnie jakby było.
No.
Chyba się wózek wywalił. I to twój.
No widzę. Trzeba mu kataną pomóc.
Tu będzie taka ładna wieżyczka.
O, patrz, już jest prosto.
O, właśnie przyszedł obrońca lasu. Ekolog. Nawet z pałką przyszedł.
Dobrze, że nie z psami.
No. Ale uciekł.
O, szkoda.
Chyba po psy poszedł. No ej! Co ty mi żeś z wózkiem zrobił?
A to jest mój.
No ale przejechałeś mój wózek. Zobacz sobie na filmiku, jak mój wózek wyleciał. A, wrócił ekolog. A nie, jednak sam przyszedł. No znowu mi ucieka, no. To jest chamstwo. Jak będzie tak uciekał, to cię nie będę gonił.
Gdzie on jest?
Nie wiem, gdzieś tam poleciał. A, dobra. Przyszedł psami.
A, widzę.
Ło, ło, wow. Ale mnie zaatakowały. Hop, hop.
No zlagowało mi.
A ja ich od tyłu wezmę. O, ale żem dostał od tyłu. No i na tym się skończyło. Zdążysz mnie uratować?
Czekaj.
Jest. Udało mu się.
Poskładałem się.
Ej, no ty nie zabijesz wszystkich? A myślałem, że ty wszystkich żeś zabił. Ej, on go ciągnie.
No jeden... Jeden gdzieś tam uciekł.
<laughs> Weź mnie znowu ratuj.
Tego trzeba zabić.
Zapomniałem, że mam resztkę życia, a nie, teraz już się nie możesz uratować. Muszę zaibaniać.
No łe.
Od samego końca. Dobra, chociaż tylko kole.
Tu jeszcze jeden został.
Kole sobie wziąć, żeby tylko mieć na czym biec. Żeby szybko na sprincie biec.
No i uciekł. No co za gość.
No na pewno do mnie przyleci.
No nie, już przyszedł z powrotem.
O.
Już nie przyleci, bo nie ma nogi. O, wstał tamten. No co za... No i ucieka. Stój! Trzeba łuk wziąć.
Ej, mam zbroję.
O nie, pobił mnie. Tych. No i dedłem. Nie.
Dobra, to poczekaj, ja powinienem zaraz lecieć.
Jednak z łukiem to nie robota.
Łohoho, tu jest duży mutant. Jezus.
Może zdążysz.
No nie no. Nie udało mi się wziąć puszki. On mnie goni? Nie, tylko się wydziera. Dobra, ja już jestem niedaleko. Czekaj, zaraz będę. Wytrzymaj jeszcze trochę.
Zaraz popuszczę.
Zaraz. Już jestem. Zaczekaj. No i akurat teraz musiał się zmęczyć. No miał kiedy, nie? Zaraz będę. Już jestem niedaleko, tylko on lubi się chyba męczyć.
No dobra.
Może mi się uda cię uratować. O, już cię widzę.
Już do oczu dochodzi.
Co?
No, ta czaszka.
I dalej, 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 dalej. Jest!
O, dzięki.
Ty mnie uratowałeś raz, ja cię raz i jest dobrze. Jesteśmy kwita.
No.
I znowu trzeba toporkiem ciąć drzewo.
No i oczywiście leci prosto na mnie. No nie, jednak nie.
Bo specjalnie to zrobiłem.
Dzięki, że mi ściąłeś.
Nie ma za co.
Nie muszę się męczyć. Gdzie ja teraz wózek zostawiłem?
Witam was po krótkiej przerwie, ale ciągle, dzisiaj ciągle mi ktoś przeszkadza. Yy, Beniu już musiał iść. No więc dokończę tą budowę sam. No dokończyliśmy ją już, ale tam zacząłem drugą budowę. Dobrze. Wejdźmy na dół. I idziemy. Nie było tutaj tego drzewa. Odrosło. To dobrze. Bo przydałoby się, żeby parę drzew podrastało, bo trochę już ubyło ich. No i... Ale zajmiają. Dobra, ale nie widzieli nas. To my sobie tutaj szybko wejdziemy na naszą wieżę. To było nasze miejsce do polowania. Nie wiem, czy oni nie poszli się modlić. Zobaczmy. Nie, nie poszli się modlić. Oni tutaj chyba odprawiają jakieś modlitwy. Nie wiem. O, już mam ich za dużo. Trzeba sobie zrobić zbroję, bo zauważyłem, że zbroja bardzo dużo daje. Popsujemy im trochę tego. Dobra. Tutaj będzie taka wieżyczka, żeby było więcej widać. Ale na to będzie potrzebne no dość dużo drzewa. Wow, nie, nie, nie zauważyłem cię. Dobijamy. I już jeden zabity. No, tamte uciekają. Jak na razie dobrze nam idzie. Te budowy w bardzo szybkim tempie się posuwają. O. O. Sobie będziemy ciąć. O. Leci drzewo. Z tego było dość dużo desek. Z niektórych takich dużych drzew wylatują tylko dwie deski. A z takich mniejszych wylatuje po pięć. Zostaw mnie to, zostaw mnie to dom.
Jak mi się uda, dzisiaj nagrywam w czwartek, to jutro jest piątek, to jutro nagram odcinek z... No, będziemy szli do jaskini po katanę. To będę nagrywał z Cyranem. O. Przyszli moi koledzy. Ej, ja tu jestem. Wow! Co się stało? Dlaczego on nie dostał? Chyba na głowę dostaję. Jak chwyciła za głowę? Tu jesteś. One są chyba najgorsze z tych kobiet. Jaki? Uff, zdążyłem. No, odejdź ode mnie. Nawet sobie nie można dobrze pobudować. Wrzućmy te deski w jedno miejsce. Będzie nam łatwiej wózkiem podjechać, pozbierać je. O, tam są chyba kłody, jak dobrze widzę. To się po nie przejdę. Ale zastanawiam się, gdzie jest, są wózki. Tam. No, tam są wózki. No, to... to no, to to w wózkach leżą te kłody. To przełożymy te kłody do jednego wózka. Okej. W tamtym tygodniu nie było E T S-a. Yy, będę musiał nagrać. Chyba nagram albo w tym, w tym, w tym tygodniu nagram albo dwa, no już jest koniec tego tygodnia. No, coś się stało z tym wózkiem. Nagram albo dwa odcinki, albo jeden odcinek z E T S-a. Nie wiem. Jeszcze zobaczę. Ale chyba nagram jeden, bo nie będę miał tyle czasu, żeby nagrać dwa. Jeszcze muszę nagrać symulator farmy, więc trochę mi to zajmie.
Jeszcze by mogli tak dwie dołożyć, żeby taka wyszła piątka. Może w następnym update'cie będzie. Okej. Skończymy tą wieżę i na tym zakończymy ten odcinek. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Kurde. Chyba mi nie starczy. Sorry. Aha, ja ścinałem tutaj to drzewo, ale mi kanibale przeszkodzili. To zetniemy je do końca. Ale nie, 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 no nie, nie, no. Drzewko. Gdzie jest egzekwo? Tyle powinno mi wystarczyć, żeby już zakończyć tą wieżę. Jest. Dobra. Skończona. B. Teraz chcę zrobić takie coś. O. Z tej strony to bym chciał. O. No, no, ta lina naprawdę jest. U. Mały, mały problem. No, dobra, można tak. To jednak nie ma już problemu. No i teraz patrzcie, jak ładnie to wygląda. Wszystko widać z daleka. Tylko to... A! Uhuhu. To, to drzewo nam trochę zasłania. To był tylko zając, a już myślałem, że coś mnie atakuje. Zjedzmy sobie batonika. Jedną ostrygę. Dobra. No, teraz zjedź. Zjedzmy sobie tu. Dobra, bierzemy latarkę. I bierzemy katanę.
Zmienię ustawienia, żeby było lepiej widać dla was. Bo mi to tito, ale... O, teraz dla was jest lepiej, bo więcej widzicie. O, już ładnie, ładnie się prezentuje ten, ta nasza baza. To też się będzie ładnie prezentowało, tylko no przeszkadzają mi trochę te liście na tym drzewie, ale jak już przez przypadek ściąłem to drzewo, na którym miało być y, ten domek, no to zostało mi tylko to, to musiałem to jakoś zagospodarować to drzewo. Tutaj w tej jaskini jest duży pająk. No, mutant. Dobra, idziemy do góry. I no, wydaje mi się, sorry za to cięcie, ale wyłączył mi się program do nagrywania. Muszę coś tam poprzestawiać, bo znowu mi się zaczął wyłączać po dziesięciu minutach. Muszę go ustawić. Dobra, no to na tym zakończymy ten odcinek. Subskrybujcie, komentujcie, dawajcie łapki w górę. Na razie. Cześć.